Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że niektóre nawyki, które utrzymywałeś przez lata, a może nawet dekady, mogą teraz negatywnie wpływać na jakość twojego życia? To, co kiedyś wydawało się tak nieszkodliwe, czy nadal ma sens dzisiaj? Wyobraź sobie, jaki wpływ te zachowania mogą mieć na twoje zdrowie emocjonalne, fizyczne, a nawet na twoje codzienne samopoczucie. Jak wyglądałoby twoje życie, gdyby te drobne gesty, te pozornie błahe wybory, podkopywały twoją energię, twoją chęć do działania, a ty nawet tego nie zauważyłeś? Co robisz automatycznie, co może sabotować twoje starzenie się w możliwie najlepszy sposób? Teraz żądaj sobie pytanie, co powstrzymuje mnie przed przeżywaniem tego etapu życia z większą lekkością, większą pełnią? Czy jest możliwe, że te same stare nawyki oddalają mnie od tego, czego naprawdę pragnę? Od szczęśliwszego, bardziej połączonego, zdrowszego życia. To może wydawać się trudne, wiem. Ale im szybciej rozpoznamy te wzorce, tym szybciej możemy je zmienić. I dobra wiadomość jest taka, nie musisz kontynuować powtarzania starych zachowań, które już ci nie służą. Masz moc zmiany, teraz. W końcu, czy nie uważasz, że zasługujesz na to, by starzeć się z większą mądrością i autonomią? Ile razy zauważyłeś, że, aby uniknąć konfliktu, po prostu zgodziłeś się na coś, choć wiedziałeś, że to nie było dla ciebie najlepsze? Uczucie spokoju, które pojawia się w tym momencie, ale czy to naprawdę spokój, czy to cisza twojego własnego głosu, który jest tłumiony? Zgadzanie się na wszystko może wydawać się najłatwiejszą drogą. Ach, po co dyskutować, prawda? Lepiej odpuścić. Ale do jakiego stopnia to zachowanie wpływa na twoją autonomię? Czy mówiąc tak innym, nie mówisz przypadkiem nie sobie samemu? Za każdym razem, gdy akceptujesz coś bez zastanowienia się, bez przemyślenia, czy to naprawdę ma dla ciebie sens, oddajesz trochę swojej mocy, swojej tożsamości. I co gorsza, z czasem ta postawa podkopuje twoją pewność siebie w podejmowaniu własnych decyzji. Ile możliwości na bardziej autentyczne życie mogło zostać straconych w tym procesie? Pomyśl o tym, masz lata doświadczeń, zgromadzoną mądrość. Czy naprawdę musisz się godzić i pozwalać, aby inni decydowali za ciebie? Czy warto pozwolić, aby opinie innych kierowały twoim życiem? Może nadszedł czas, aby odzyskać tę autonomię, bardziej ufać swojemu osądowi, a przede wszystkim nie bać się mówić nie. Bo w końcu, kto lepiej niż ty wie, co jest dobre dla twojego własnego życia. Czy kiedykolwiek złapałeś się na myśleniu, że bycie samemu jest łatwiejsze?
Że z upływem czasu rozmowy wydają się mniej interesujące, a myśl o byciu wśród ludzi zaczyna tracić swój urok. W końcu, po co tyle wysiłku, prawda? Zostanie w domu, w swoim kącie, wydaje się o wiele bardziej komfortowe. Ale czy ten komfort nie pcha cię przypadkiem w coś znacznie bardziej niebezpiecznego? Izolacja społeczna może na początku wydawać się nieszkodliwym wyborem. Dziś nie pójdę, jutro też nie, może w przyszłym tygodniu, ale niepostrzeżenie dni się kumulują, a to, co było opcją, staje się rutyną. Co dzieje się z naszym umysłem, z naszym sercem, kiedy zaczynamy się oddalać od świata zewnętrznego? Prawda jest taka, że mózg potrzebuje połączenia. I nie mówię tu o byciu w jednym pokoju z innymi ludźmi, ale o prawdziwym połączeniu. O dzieleniu się śmiechem, rozmowami, chwilami. O poczuciu, że jest się częścią czegoś. A kiedy się oddalamy, to tak, jakbyśmy zamykali drzwi do zdrowia emocjonalnego, psychicznego, a nawet fizycznego. Czy ta izolacja, która wydaje się tak nieszkodliwa, nie przyczynia się do tego smutku, który czasami czujesz? Albo do tego zmęczenia, które nie mija? Badania pokazują, że samotność może nawet skrócić nasze życie. Ale tu pojawia się najważniejsze pytanie: dlaczego się izolować, skoro wciąż jest tyle do przeżycia, do odkrycia? A co, jeśli kolejna rozmowa, kolejne spotkanie mogłyby przynieść nową energię, nową przyjaźń, a nawet nową szansę na szczęście? Możliwe, że zaproszenie, które odrzuciłeś, było okazją do wzmocnienia twojego dobrostanu. Może to tak, którego nie powiedziałeś, mogło zmienić twój dzień, a nawet twoje życie. Co powiesz na ponowne przemyślenie? W końcu nigdy nie wiadomo, jak proste połączenie może odmienić twój świat. Czy myślałeś kiedyś, że na tym etapie życia może już nie mieć większego znaczenia dbanie o swoje zdrowie fizyczne? Ile razy słyszałeś lub nawet mówiłeś sobie, że już minął czas na martwienie się o to? Ale czy to prawda? Czy naprawdę jest już za późno, aby dbać o ciało, aby wprowadzać zmiany, które mogą odmienić twoje życie? Wielkim błędem jest myślenie, że ponieważ przeżyłeś już tyle lat, twoje ciało nie zasługuje na więcej uwagi. Ale co, jeśli powiem ci, że prosty spacer, zmiana diety, a nawet lekka rutyna ćwiczeń mogą wpłynąć na twoją energię, twoją gotowość do działania, a nawet na twój nastrój?
Czy marnujesz okazję, aby przeżyć ten etap życia w sposób pełniejszy i zdrowszy? Faktem jest, że twoje ciało nadal tu jest, pracuje dla ciebie każdego dnia. Każdy mały ruch, który wykonujesz, każdy wybór, który podejmujesz, to prezent dla niego. A te małe gesty, nawet jeśli wydają się niewielkie, mogą przynieść ogromne rezultaty. Nie potrzeba wielkich zmian, wystarczy zacząć. Jeden krok, jeden wybór, jedna dodatkowa troska. I wiesz, co jest w tym najbardziej niesamowite? Ciało reaguje! Chce być pielęgnowane, chce być doceniane i wynagradza cię większą witalnością, większą lekkością, większym dobrostanem. Teraz wyobraź sobie, jak to by było, gdybyś jutro obudził się i poczuł, że jesteś silniejszy, bardziej aktywny, bardziej żywy. Że bóle, które uważałeś za nieuniknione, zaczynają znikać. Że lenistwo, które cię przytłaczało, stopniowo odchodzi. Wydaje się to niemożliwe. To nieprawda. Moc jest w twoich rękach, a właściwie w twoich decyzjach. W końcu, jeśli małe zmiany mogą przynieść wielkie korzyści, dlaczego nie zacząć już teraz? Czy warto czekać kolejny dzień, aby zadbać o jedyne miejsce, w którym naprawdę żyjesz, swoje własne ciało? Kiedy myślisz o starzeniu się, co przychodzi ci na myśl? Czy zdarzyło ci się uwierzyć, że starzenie się to koniec drogi, podczas gdy w rzeczywistości może to być początek? Nowa faza, pełna możliwości, których może jeszcze nie odkryłeś. A co, jeśli zamiast patrzeć na starość jako etap ograniczeń, zacząłbyś postrzegać ją jako rozległe pole nowych możliwości? Ile razy przestaliśmy coś robić, bo uważaliśmy, że czas już minął? Ale co, jeśli ten etap jest właśnie momentem, aby odzyskać kontrolę, przestać sabotować siebie samego i wreszcie żyć tak, jak zawsze chciałeś? Mądrość, którą zgromadziłeś przez lata, to potężny dar. Każdy wybór, którego teraz dokonujesz, może odmienić twoje doświadczenie życia. Nadal jesteś u steru, ale czy to w pełni wykorzystujesz? Czy pozwalasz, aby stare wzorce oddalały cię od pełnego i świadomego przeżywania tego etapu? Co cię powstrzymuje? Strach przed spróbowaniem czegoś nowego. Przekonanie, że pewne drzwi już się przed tobą zamknęły. Prawda jest taka, że starzenie się nie jest wyrokiem, ale szansą na życie z jeszcze większą klarownością, większym celem. Na dokonywanie wyborów, które naprawdę mają znaczenie, a przede wszystkim na uwolnienie się od tego, co powstrzymuje cię przed byciem szczęśliwym.
Teraz wyobraź sobie, jakby to było, gdyby każda twoja decyzja była podejmowana z intencją, z przekonaniem, że życie wciąż pełne jest ścieżek do odkrycia. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy, aby podejmować te świadome wybory i przyjąć tę nową fazę z mądrością i entuzjazmem? Bo ostatecznie starzenie się nie polega na tym, co tracisz. Chodzi o to, co możesz jeszcze zyskać. Teraz, kiedy zastanowiłeś się, jak małe zmiany mogą odmienić twoje życie, pytanie brzmi, co dalej? Jeśli chcesz kontynuować tę podróż samopoznania, troski i życia z większą pełnią, mamy dla ciebie jeszcze więcej do zaoferowania. Czy wyobrażałeś sobie kiedyś, że jesteś otoczony cennymi informacjami, praktycznymi wskazówkami i radami, które naprawdę mają znaczenie w twoim codziennym życiu? A co, jeśli powiem ci, że następny krok jest na wyciągnięcie ręki, już teraz? Najlepszym sposobem, aby upewnić się, że nie przegapisz żadnych nowości, jest zapisanie się na nasz kanał. Tak, jedno proste kliknięcie może otworzyć drzwi do jeszcze większej wiedzy, inspiracji i motywacji do przeżywania tego etapu z pełnym potencjałem, jaki oferuje. Ale czekaj, jest więcej. A co, jeśli mógłbyś być tym, który robi różnicę w życiu kogoś bliskiego? Dla tego przyjaciela, dla tego członka rodziny, który może również potrzebować nowej perspektywy, słowa zachęty, a może nawet przypomnienia, że wciąż jest wiele do przeżycia. Podzielenie się tym filmem może być dokładnie tym impulsem, którego potrzebują, aby zacząć wprowadzać pozytywne zmiany. Więc na co czekasz? Zapisz się na kanał, włącz powiadomienia i oczywiście podziel się tą wiadomością z tymi, których kochasz. Razem możemy stworzyć sieć wsparcia, inspiracji i pomóc większej liczbie osób przeżywać starszy wiek z mądrością, radością i celem. Jesteśmy w tym razem! Teraz, kiedy odkryłeś, jak małe zmiany mogą odmienić twoje życie, co powiesz na kontynuowanie tej podróży z nami? Zapisz się na kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego z naszych kolejnych filmów, pełnych cennych wskazówek, jak żyć swoją najlepszą wersją. I pamiętaj, możesz być osobą, która przekaże tę wiadomość komuś, kto tego potrzebuje. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną. Razem możemy przeżywać tę fazę z większym zdrowiem, mądrością i radością. Dołączysz do nas.